What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a
Dzień dobry, witam Was w dosyć innej scenerii niż zazwyczaj, ale niestety nasze studio do nagrywania vlogmasów jest zajęte, ponieważ pracujemy nad czymś o wiele większym, więc teraz zapraszam do oglądania. Więc skoro jesteśmy już przy kalendarzu, szukamy dziewiątki. Dziewiątka jest o tutaj, taka duża, więc może będzie coś ciekawego. I otwieranko. Żeby tak ładnie to otworzyć, o. Toż to chyba <laughs> balon jakiś. O. Ciężko, ale wyszło. No, balon. No fajnie, fajnie, tak się prezentuje. Idziemy to przymierzyć na rękę naszej Barbie. No, niby się trzyma, tylko chyba nie tą stroną trochę. <laughs> A więc tak, tutaj mamy właśnie dziewiątkę. Otwieramy. Dzisiaj mamy dwie karteczki. Pierwsza kartka dla dorosłych, dla rodziców. O, zadzwoń do dawnego przyjaciela. I druga kartka dla dzieci. Porozmawiajcie o tradycjach świątecznych, więc idziemy wykonywać zadanka. Tutaj już wypatrzyłam dziesiąte okienko, więc otwieramy. Otwieramy, o. O, cóż to takie? A cóż to takiego? Jest to takie zawiniątko, więc odpakowywujemy. I są to spodnie. Takie srebrne, brokatowe. Więc tak się prezentuje nasza Barbie w swoich spodniach. O tak. No bardzo ładnie, bardzo fajnie. Więc przejdźmy do kolejnego kalendarza. Więc tutaj mamy już dziesiątkę. I otwieramy. Mamy jedną karteczkę. A jest nią nakarm ptaki za oknem. Halo, cip, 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 ptaszki, dam wam chlebka, chlebka wam dam, chodźcie, cip, cip, cip. Ptaszki, ptaszki. Ptaszki. Ćwir.
Macie tutaj chleb.
Hello, darkness, my old friend.
O Boże, to się dla mnie źle skończy. I believe I can fly. Więc ja teraz wam pokażę, jak zorganizować święta last minute, więc zapraszam. Ech. Mm. Mm. O. Jeszcze kawałek. O. Uff. Najpierw trzeba zadbać o odpowiednią scenerię. Następnie trzeba tutaj oczywiście urządzić. Nie może zabraknąć choinki. I później trzeba zadbać o posiłki oczywiście. Tada! Na końcu już tylko gości brakuje. Goście! Trom! Więc tak oto zorganizowaliśmy święta last minute. Dosłownie minutę, więc teraz tylko wystarczy się rozkoszować waszym przyjęciem. Ja się z wami żegnam, no i say bye! Sushi!